Warner nadal pakuje się w kłopoty, walka z cenzurą trwa i raczej będzie trwać jeszcze przez chwilę i wiele więcej. Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępnienia dalej, dołączenia do Patronite'a czy też Discorda. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Oto najnowszy przegląd wiadomości. W pierwszej kolejności, pomimo głośnej porażki Suicide Squad Kill the Justice League, Warner Brothers nadal się nie uczy na błędach i rekrutuje do pracy nad nową grą Live Service. Suicide Squad, który wydano w zeszłym roku, no, wtopił tragicznie. Tutaj obecnie to ogłoszenie o pracę jest dla nadchodzącego projektu Warner Brothers i sugeruje, że firma nie zrezygnowała z prób tworzenia tytułu Live Service z uniwersum DC. W ofercie pracy na stanowisko producenta wykonawczego napisano, że kandydat będzie prowadził rozwój wysokiej jakości gry AAA opartej na jednej z kultowych marek z obszernego katalogu Warner Brothers i DC Comics. Ogłoszenie wskazuje, że rola obejmuje nadzorowanie wszystkich faz rozwoju, od koncepcji po operację na żywo po premierze. Co sugeruje oczywiście ten element live service, także tu jest też pewna nadinterpretacja prasowa, do czego to może prowadzić, ale no samo Warner Brothers już zapowiedziało przy różnych raportach finansowych, że nie rezygnuje właśnie z planów tworzenia tego typu gier, więc no dalej to im nic nie mówi, że wtopili 300 milionów i poszło to wszystko do spalenia praktycznie, a zarobili miliard na grze single player, więc cóż, dalej to do nich nie trafia, że może to nie jest najlepszy model gier dla nich. Projekt pojawia się w burzliwym okresie dla wydawcy po serii głośnych porażek. Prezes Warner Brothers Interactive David Haddad ogłosił w lutym, że opuszcza firmę. Jego miejsce zajmuje tutaj po trudnym roku dla jego odejście, przepraszam, następuje po trudnym roku dla działu gier Warner Brothers, który obejmował właśnie nie dość, że rozczarowującą premierę Suicide Squad Kill the Justice League, to jeszcze restart i ostateczne zamknięcie Multiversus. Poza tym pozwalniali masę osób, m.in. Monolith Studio. No i doprowadzono do tego, że David Zaslav wskazał dział gier jako słabe ogniwo firmy, mówiąc, że znacznie nie spełnia swojego potencjału. Warner Brothers Discovery zapowiedziało, że priorytetem jest zaplanowanie kontynuacji hitu z 2023, czyli Hogwarts Legacy, chociaż mieli robić jeszcze jakiś remake, ale ostatecznie chyba z niego zrezygnowali, więc cóż, tutaj zdecydowanie to jest ta ścieżka, którą mogliby pójść, która na pewno im się sprawdziła, natomiast no, dlaczego dalej taka firma inwestuje właśnie w live service i dlaczego w ogóle firmy decydują się na to, żeby ten live service zrobić? Mimo że koszt wyprodukowania gry wysokiej jakości, która miałaby właśnie spełniać powiedzmy takie wymagania, żeby w ogóle jakoś się nią rynek zainteresował, to są dziesiątki, a nawet setki milionów dolarów. No tutaj każdy projekt, który wtopił do tej pory, no to w zależności od fazy rozwoju miał od 50, 60, 80 do nawet 400 milionów dolarów w różnych oczywiście proporcjach, w różnych inwestycjach, więc Tak naprawdę dlaczego firmy inwestują w tego typu live serwisy i dlaczego ryzykują w kilka projektów naraz? Bo to jest, jeżeli się uda, to jest to nieskończona studnia pieniędzy, dlatego, bo gra, która ma dobrą trakcję, dobrze zarabia, ma dobry odzew u fanów, ma swoją grupę odbiorców i płacą mikrotransakcje i skórki, jeżeli mają dobry plan na to, no to zarabiają setki, jeżeli nie właśnie pod miliard dolarów rocznie. No, przychody Marvel Rivals są rozbrajające zupełnie, to są właśnie setki milionów dolarów, tylko że no właśnie, w momencie, kiedy wypuszczacie taki Hogwarts Legacy, to on zarobi ten miliard dolarów powiedzmy w rok, tyle. Natomiast taka gra potrafi zarobić setki milionów dolarów rok do roku przez kilka lat, jeżeli dobrze siądzie. Właśnie dlatego to jest tak kuszące dla firm, żeby mieć swój live service, który dobrze zarabia. Tyle, że nie jest to łatwe, a praktycznie jest to coraz cięższe, patrząc na realia rynku, więc albo trzeba polecieć naprawdę na grubo i zaryzykować dużo pieniędzy, albo zająć się czymś innym, z czego patrząc na to, co aktualnie Warner wyprawia, lepiej, żeby się zaczęli czymś innym, nie wiem, zaczęli hodować jedwabniki, albo po prostu pozwolili zespołom, które mają, a mają zdolne zespoły u siebie, żeby robili gry, żeby te zespoły robiły gry w takiej kategorii, w takim zakresie, w jakim najlepiej sami się odnajdują, czyli właśnie głównie takie solidne, wysokojakościowe gry AAA. No ale cóż, niestety plany finansowe wielkich korporacji zazwyczaj rozmywają się z planami artystycznymi, potrzebami artystycznymi i powiedzmy umiejętnościami danego zespołu. Jak tego nie widzą, no to niestety tutaj niewiele się chyba poprawi moim zdaniem, ale zobaczymy, może mnie jakoś zaskoczą, chociaż wątpię. Następnie walka przeciw cenzurze trwa. Tutaj od razu wjeżdżamy z cytatem od Leifa Corcorana, czyli szefa itch.io. Sytuacja rozwinęła się dynamicznie, czyli mamy kontynuację oczywiście wszystkich tych ostatnich doniesień w związku z tym, że Creative Shout wpłynęło na firmy obsługujące płatności po to, żeby na Steamie zablokować gry, które mają treści bardzo kontrowersyjne, zazwyczaj mocno nacechowane seksualnie. No i ten ruch był skuteczny, Steam zaczął usuwać gry związane właśnie z różnymi tego typu tematami, które uznał za naruszające standardy swoich procesorów płatności, przedstawiając ten wybór jako kompromis. Wycofujemy te gry ze sprzedaży w sklepie Steam, ponieważ utrata metod płatności uniemożliwiałaby klientom zakup innych tytułów i treści na Steamie. No i do tego też się dostosowało itch.io. I tutaj szef właśnie tego serwisu, Corcoran, scharakteryzował to jako tymczasowy środek. I do tej pory gry są delistowane. Co prawda część z nich została przywrócona i to te, które nie wymagają płatności, czyli właśnie te gry darmowe na itch, które są kontrowersyjne, to są przywracane.
Więc jakieś tam, powiedzmy, kroki podjęto, natomiast tutaj trzeba zaznaczyć, że obudziły się wszystkie organizacje growe, już mówiłem wcześniej o tej brytyjskiej, a teraz Międzynarodowe Stowarzyszenie Twórców Gier wyraziło poważne zaniepokojenie sytuacją. W nowym oświadczeniu stwierdza, że jest to poważnie niepokojące, by wpływać tutaj tak na twórców i na dystrybutorów tylko ze względu na to, że jedna organizacja powiedziała, że im się coś nie podoba. I tutaj cytat z komunikatu. IGDA jest poważnie zaniepokojona ostatnią falą usuwania gier, deindeksowania i zakłóceń w płatnościach. Raporty sugerują, że działania te zostały podjęte przy niewielkiej lub żadnej komunikacji i nieproporcjonalnie zaszkodziły deweloperom tworzącym legalne, dobrowolne i etycznie opracowane treści, w tym twórcom zmarginalizowanych społeczności. Organizacja zwróciła uwagę, że chociaż nie jest niezwykłe, aby platformy miały warunki usługi ograniczające treści gier, tak jak pewne akty bez zgody czy inne przestępstwa, no to to jest uzależnione znów od przepisów w danym kraju, a nie od tego, że jakiś procesor płatności pod wpływem jakiejś jednej organizacji, której się pewne rzeczy nie podobają, zaczęło blokować treści. Tak jak już mówiłem wcześniej, moje stanowisko to jest takie, jeżeli jakaś treść narusza prawo w danym kraju, jasne, niech będzie usuwana. Jeżeli sam serwis Steam zdecyduje, że jakieś treści im nie pasują, ok, to jest prywatna firma, może sobie decydować, ale jeżeli jakaś organizacja stwierdza, że dzisiaj im się to nie podoba, jutro coś innego i naciska na firmy obsługujące płatności, a te dalej naciskają na innych, właśnie inne firmy, no to w tym momencie wchodzimy tutaj w bardzo dziwny i grząski grunt. Więc tutaj mamy dalej komentarze, że nie dotyczą istnienia tych zasad, a raczej tego, że ich egzekwowanie negatywnie wpływa na gry, które faktycznie nie naruszają tego ograniczeń. I zamieszanie wywołała również sytuacja z grą Mouthwashing. Jej twórca Martin Haldin stwierdził, że jego gra została zdeindeksowana z powodu zmian w itch.io. Jednak historia Haldina, to tutaj mamy w tym na GameRanksie chociażby opisane, nie do końca się zgadza, co ujawnił Corcoran w komentarzu na stronie Mouthwashing. Gra nie jest indeksowana od października 2024, ponieważ nie spełnia naszych kryteriów. Deweloperzy używają przycisku pobierz jako linku do Steam. Deweloper usunął wszystkie pliki do tej gry ze strony w 2024, czyli pojawiło się jakieś zamieszanie. Nie wiem, czy twórca po prostu chciał sobie troszeczkę nabić, powiedzmy, zasięgów, czy faktycznie się po prostu pomylił, no ale później przeprosił za sytuację i tutaj cytat. Dowiedziałem się, że Mouthwashing nie było możliwe do znalezienia przez wyszukiwarkę właśnie od już tamtego roku, ponieważ nie spełniliśmy kryteriów. Przepraszam Itcha i ludzi, którzy czują się, że zostali okłamani. Zrobiłem niepoprawne założenie, czyli no tutaj po prostu popełniono błąd, ale no widać, jakie to już robi zamieszanie. Akurat z Mouthwashing jest ta sytuacja, że tam historia opowiada między innymi może nie bardzo bezpośrednio, ale właśnie pewnych przestępstwach na tle seksualnym, plus no mamy tam scenę w zasadzie tortur, więc tym samym no, wciąż ta gra ma bardzo, co prawda miejscami niepokojący, ale ważny przekaz, jest, wydaje mi się, dość ciekawym środkiem kultury, który mówi o trudnych tematach, no ale w obliczu pewnych regulacji w zasadzie mogłoby zostać zdelistowane właśnie ze względu na tematy, jakie traktuje, a to byłby błąd moim zdaniem, bo ta gra ma swoją wartość. To jest oczywiście tylko wyrażenie tutaj mojej opinii. Natomiast no, ona mogłaby przez aktualne przepisy właśnie zostać zdelistowana, więc tym samym no, jak tutaj widzicie, przeciwko postanowieniem tej organizacji jest coraz więcej firm i raczej będzie się w tą stronę jeszcze sprawa nasilała i podejrzewam, że jeszcze przez parę tygodni na pewno tutaj parę informacji się pojawi. Też szczegóły i aktualizacje macie podlinkowane w opisie. Następnie szef EA o cenach gier. Andrew Wilson, dyrektor generalny Electronic Arts, odniósł rzadkie zwycięstwo, dementując niedawną plotkę wywołaną przez insidera Bill Bilkuna, że Battlefield w szóstej iteracji będzie kosztował $80. Wilson stwierdził, że EA, chociaż nie z wyjątkowo szlachetnych powodów, ale nie planuje obecnie podążać za Nintendo i Xboxem w podnoszeniu gier, podnoszeniu cen gier, przepraszam. Odpowiadając na pytanie co o ceny gier wideo podczas ostatniej konferencji dotyczącej wyników finansowych, Wilson potwierdził, że na tym etapie firma nie planuje dokonywać żadnych aktualizacji i gry pozostają na pułapie $70. Wilson szybko jednak wyjaśnił, że jego decyzja nie ma nic wspólnego ze wspaniałomyślnością, zasadniczo stwierdzając, że EA nie podnosi cen, ponieważ ma już wystarczająco dużo sposobów na monetyzację swoich gier i po prostu nie musi ich sprzedawać po $80, co trzeba przyznać jest no, w miarę takim przynajmniej bezpośrednim, klarownym posunięciem, biorąc pod uwagę, że gry za $80 mają tendencję do przyciągania większej ilości negatywnych reakcji, złej prasy niż mikrotransakcje, do których się już przyzwyczailiśmy. No i tutaj mamy cytat: oferujemy, że już dość szeroki schemat cenowy dla naszych różnych produktów. Gdy myślisz o wszystkim od free to play przez nasze produkty premium i edycje deluxe, naszą orientacją jest zawsze uchwycenie pełnego spektrum cen, czyli zawsze kombinujemy tak, żebyście nam dali jak najwięcej pieniędzy, to ale no, po to też są firmy, tak, takie korporacje, żeby zarabiać pieniądze, tak, no ale no w sumie gdyby ustalili pułap cenowy na poziomie $80, to by zniechęcili więcej gracza i tak większość EA, bo według różnych statystyk od 60 do 65% przychodu EA nie jest ze sprzedaży pudełek z grami, tylko z mikrotransakcji, więc tym samym no nie opłaca im się po prostu podnosić ceny do 80 dolców. No i tutaj cytując dalej, będziemy nadal szukać możliwości dostarczania świetnej wartości naszym graczom przez różne schematy cenowe w miarę upływu czasu. Nie planujemy jeszcze drastycznych zmian. Co ciekawe, Microsoft również niedawno wycofał się ze swojej decyzji o podniesieniu cen w przypadku drugiej części The Outer Worlds, gdzie mieli właśnie wyceniać się na $80, a teraz zmienili cenę na 70.
Co wydaje się już bardziej adekwatne, chociaż i tak zbyt wysoka to jest moim zdaniem cena za grę, która raczej będzie celowała no właśnie nie w AAA, tylko w AA, może AA+. Zobaczymy, jak to ostatecznie wyjdzie, ale no dalej wycena tej gry jest wątpliwa, patrząc na to chociażby jak Avowed im ostatnio poszło. Miejmy nadzieję, że to pójdzie lepiej. No i teraz następna wiadomość w związku z weryfikacją wieku, o czym też rozgorzała w paru miejscach dyskusja, zwłaszcza w kontekście właśnie cenzurowania gier i gier dla dorosłych. Microsoft zaczyna dostosowywać się do brytyjskiej ustawy o bezpieczeństwie online, wysyłając od już kilku dni do graczy Xbox prośbę o weryfikację wieku. Prośby te będą pokazywane graczom Xboxa, którzy wskazują, że mają ponad 18 lat i będą wyświetlane podczas logowania na konto Xbox w Wielkiej Brytanii. Microsoft twierdzi, że rozważa również wprowadzenie podobnych narzędzi w innych krajach. Do obsługi weryfikacji wieku w Wielkiej Brytanii Microsoft współpracuje z firmą Yoti, jedną z usług, która nie padła ofiarą obejścia przez tryb zdjęć Death Stranding, chociaż weryfikacja wieku jest obecnie opcjonalna, staje się wymogiem dostępu do różnych usług Xbox na początku 2026 roku, czyli to już zapowiadają, wprowadzają powoli teraz, ale ostatecznie będzie to obowiązkowe dopiero w przyszłym roku, gdy dodatkowe części brytyjskiej ustawy wejdą w życie. I tutaj cytat: począwszy od początku przyszłego roku weryfikacja będzie wymagana dla tych graczy w Wielkiej Brytanii, aby zachować pełny dostęp do funkcji społecznościowych na Xboxie, takie jak komunikacja głosowa czy tekstowa oraz zaproszenia do gier, wyjaśnia Kim Kunes, wiceprezes do spraw zaufania i bezpieczeństwa gier w Xbox. Jeżeli nie zweryfikujesz swojego wieku między teraz a początkiem przyszłego roku, funkcje społecznościowe zostaną ograniczone tylko do znajomych. I tutaj idąc dalej z cytatem, to czy gracz zweryfikuje swój wiek nie wpłynie na żadne wcześniejsze zakupy, uprawnienia, historię rozgrywki, osiągnięcia ani możliwość grania i kupowania gier. Jednak zachęcamy graczy do zweryfikowania swojego wieku za pomocą tego jednorazowego procesu już teraz, by uniknąć przerw w skorzystaniu z funkcji społecznościowych w przyszłości. Chociaż obecnie ogranicza się to do graczy Xboxa Wielkiej Brytanii, Kunes mówił, że spodziewają się takiej weryfikacji też w innych krajach. Microsoft nie ujawnia, które inne regiony otrzymają podobne wymogi, więc tutaj powoli wchodzimy w ten etap, kiedy faktycznie weryfikacja wieku będzie się odbywała za pomocą różnych firm z tak zwanej zaufanej trzeciej strony. Jestem ciekaw, jak tutaj to będzie dokonywane, natomiast faktycznie już kilka serwisów ma to, że na przykład żądają przesłania dowodu osobistego, zdjęcie dowodu osobistego. To nie zawsze i wszędzie, powiedzmy, jest konieczne, więc lepiej jakby póki nie jest to absolutnie wymagane, to nie wysyłać swojego dowodu osobistego i udostępniać PESEL-u w sieci. Natomiast to może być faktycznie jedyna sensowna opcja w przyszłości, jeżeli chodzi o dostęp do treści dla dorosłych. No i to przynajmniej w większej mierze wpłynie na dostęp właśnie do pewnych treści, które mogą być nieprzeznaczone dla osób nieletnich.
Tutaj jest dużo problemów, bo to jest kwestia właśnie bezpieczeństwa danych, ograniczania oczywiście wolności i tak dalej, no ale w momencie, kiedy będzie coś oznaczone stricte jako treść dla osób dorosłych, no to wymaganie jakiegoś poświadczenia tożsamości, może przez elektroniczny jakiś dokument, będzie ostatecznie właśnie konieczny. Może to będzie właśnie ten sposób na to, żeby ostatecznie rozwiązać sprawę dostępu do pewnych treści dla osób właśnie dorosłych, a nie letnich i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, dajcie znać, co wy sądzicie o takim blokowaniu treści. No oczywiście zawsze można powiedzieć, a ja jak grałem, bo byłem mały, grałem w Grand Theft Auto, to mi się nic nie stało i tak dalej. Jasne, tutaj anegdotyczne przypadki nie mają praktycznie żadnego znaczenia. Tutaj chodzi o to, żeby spełniać pewne wymogi związane z przepisami danego kraju, plus z powiedzmy klasyfikacją w przypadku no, wszystkich tych dostępu do treści gier, filmów, seriali, no być może właśnie za niedługo przejdziemy do etapu takiego weryfikowania, byleby to było bezpieczne. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Na koniec. Atari kupuje Thunderful. Jest firma, która jest zazwyczaj kojarzona z jedną z najpopularniejszych retro konsol. No już powoli wraca, już w zasadzie wróciła swego czasu na rynek jako wydawca, jako właśnie firma, która zaczyna znowu się pojawiać coraz częściej w świecie growym. No i w trakcie właśnie tej transakcji wydadzą 4,5 miliona euro. Jak ogłoszono w niedawnym komunikacie, Atari zgodziło się kupić 82% udziału szwedzkiej firmy holdingowej gier za łączną kwotę 50 milionów szwedzkich koron. Transakcja wymaga zatwierdzenia przez akcjonariuszy. Nadzwyczajne walne zgromadzenie zostało wyznaczone na około 28 sierpnia, gdzie będzie właśnie ostateczne głosowanie. Tutaj cytat: transakcja otrzymała jednogłośne poparcie Rady Dyrektorów Thunderful, a także od dwóch największych istniejących akcjonariuszy, Ove Bergsena i Bjarna Sigurgeirsona, przepraszam, którzy razem posiadają 29,9% kapitału i praw w spółce. Dyrektor generalny i przewodniczący Atari Wade Rosen powiedział, że ta transakcja stanowi kolejny ważny kamień milowy w rozwoju Atari. Dzięki rozszerzeniu możliwości wydawniczych i rozwojowych w regionie europejskim Thunderful jest uznawany za wydawcę i dewelopera krytycznie uznanych gier, a dzięki ogłoszonemu planowi transformacji także jakości i zaangażowaniu zespołu Thunderful jesteśmy przekonani, że Thunderful powróci na ścieżkę rentownego wzrostu, jednocześnie pomagając w dalszym rozwijaniu działalności Atari w Europie. Atari dokonało w kilku latach kilku kluczowych przejęć, w tym Digital Eclipse, Night Dive Studios, no, czyli ci, co odświeżają chociażby ostatnio System Shocka, oni pracowali nad tym, o ile dobrze pamiętam, czy też bazy danych Moby Games. Thunderful posiada liczne studia w Göteborgu, Karlstad, Malmo i Skövde, a także oddziały wydawnicze, w tym Thunderful Publishing i Rising Star Games.
Gry wydane przez właśnie tą firmę obejmują chociażby SteamWorld, polecam, Lost in Random również polecam, Rainbreaker, Viewfinder, The Gunk, Lego Bricktales i Cursed to Golf. W zeszłym roku Thunderful Group ogłosiło plany zwolnienia 1/5 pracowników. No i właśnie tutaj przez szereg nadmiernych inwestycji dokonanych przez firmę w ostatnich latach. Tutaj był cytat, te inwestycje okazały się nie do utrzymania w obecnym klimacie branżowym, więc byli w plecy. Natomiast no, ewidentnie Atari im pomoże się odbić od dna i utrzymać dalej bardzo ciekawe IP. Oni zazwyczaj skupiali się na tych mniejszych tytułach, ale no, trzeba przyznać, że niektóre były bardzo wysokojakościowe, a niektóre nawet się dobrze sprzedały, ale widać niedostatecznie dużo. Także może to akurat odwróci trochę klimat, że tak powiem, w firmie. No, szkoda, żeby taki wydawca właśnie stracił, że tak powiem, się gdzieś tam zaginął na rynku. Tak więc dobrze, że ktoś się podjął tutaj ratowanie firmy. I to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, subów, komentarzy, dołączenia do Discorda, Patronite'a, czy dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnym materiale na Okiem Deva.